Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami ponownie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jestem dzisiaj w mieście oddalonym chyba z czterdzieści minut od nas. E, przyjechałam do Andover, słuchajcie, po em, farby i jakieś inne takie mm, produkty do naszego remontu, które są nam niezbędne. Niestety okazało się, że w dobie koronawirusa i pandemii nie wszystko jesteśmy w stanie, słuchajcie, kupić online. Wiele rzeczy w ogóle nie dotarło, musieliśmy, słuchajcie, kłócić się o to, żebyśmy dostali pieniądze, zwrot pieniędzy. No, generalnie cały ten nasz remont i rozpoczęcie tego um, całego, wiecie, malowania nie zaczęło się najlepiej. Ja niestety musiałam wrócić do pracy trzy tygodnie temu, kiedy już właściwie remont się rozpoczął tak naprawdę, bo skrobaliśmy ściany przez dobre dwa tygodnie, zanim teraz Ryan, wiecie, poleruje ściany i doprowadza je do porządku. Powiem Wam, że wydawało się, wiecie, zanim rozpoczniecie remont jeszcze sami, to wydaje Wam się, a damy radę, co to dla nas, przecież no, to nie jest jakaś fizyka jądrowa. No i tu się zaczynają schody. <laughs> um, tak, tu się zaczynają schody. Wiecie co? Um, ja nie wiem, co mam Wam <laughs> powiedzieć. Um, koszty chyba nas nie tyle, że przerosły, bo, bo mieliśmy na to fundusze, ale Ryan wziął tydzień wolnego z pracy. Minęły już trzy dni i nawet nie jesteśmy w połowie tego, co, co, gdzie powinniśmy być. Ja generalnie od dwóch dni jeżdżę, nie wychodzę z samochodu. Bardzo jest mało rzeczy, które można dostać w naszym pobliskim mieście. Dlatego muszę jeździć, wiecie co, i szukać w okolicznych miastach. To zajmuje czas. Na całe szczęście moja Natalia i moje przyjaciółki zabierają moją Natalkę.
Albo jej tata. Dzisiaj jej tata ją zabiera, no bo po prostu u nas jest tak tyle kurzu. Ja wchodząc do domu, to zamykam oczy, biorę szmatę i po prostu jadę z tematem, a Ryan do mnie mówi, ty jesteś nienormalna, na co ty to teraz sprzątasz, jak to za chwilę się znowu narobi, ale ja, słuchajcie, mam po prostu e, obsesję. To jest, to jest chyba jakaś choroba. No w każdym bądź razie, słuchajcie, idę zobaczyć, czy uda mi się zakupić farby. Tutaj e, obok sklepie jest e, The Range. Mam nadzieję, że może uda mi się znaleźć dodatki do łazienki, które są nam potrzebne. Nie są one jakby niezbędne na chwilę obecną, ale skoro już tu jestem, to zajdę i zobaczę, czy w ogóle coś uda mi się znaleźć. Słuchajcie, chodzę w ciuchach starych, brudnych, jestem cała w kurzu, no wiecie co, nawet jeżeli ktoś na mnie patrzy, to mam to w nosie. Idziemy, chodźcie. Ojejku, słuchajcie, jestem w domu, udało mi się kupić farbę, słuchajcie, którą szukaliśmy. Wszędzie ona jest out of stock, nigdzie jej nie można dostać, więc pojechałam jeszcze w kilka miejsc w Andover i udało mi się znaleźć cztery ostatnie, słuchajcie, puszki. Więc mamy dziesięć litrów farby na przedpokój. Ryan, ja nie wiem, czy słyszycie, ale Ryan właśnie Um, ściera farby, wygładza um, ściany, a ja idę dalej skrobać. Słuchajcie, mam jeszcze jedną ścianę do zeskrobania i koniec. Chyba już więcej nic nie będę musiała skrobać, miejmy nadzieję, bo powiem wam, że jest hardcore, naprawdę. Zobacz, nie wiem, czy to widać, ale wszędzie jest tyle rzeczy. Ja musiałam wszystko z przedpokoju, w pokojach, wszystko w szafki, w pudła, co się dało, gdzie się dało, słuchajcie. No, żeby to, żeby to nie zakurzyć całkiem całego mieszkania. Wszystkie drzwi są oczywiście pozamykane, ale to jest, wiecie, to się nie da uniknąć, to człowiek nawet na butach przyniesie, więc no, jest wesoło. Będę was um, update'ować, co dalej u nas.
Cześć kochani, witajcie. Pomyślałam, że po kilku dniach nagram Wam taki szybki update, co tam się dzieje u nas z remontem. Słuchajcie, tak jak widzicie, jestem cała w kurzu, cała w pyle. Udało nam się dzisiaj już zeszlifować wszystkie mm, łatki, które były założone na ścianach. Słuchajcie, wszystko jest zeszlifowane, umyliśmy wszystkie ściany. Właśnie przygotowałam szybko, słuchajcie, kolację dla mojej córci. I Ryan zaczął malować już sufit, także już pierwsze takie widoczne gołym okiem postępy widać. O. Słuchajcie, Ryan właśnie spadł z, ze schodka i e, się wystraszyłam, że coś sobie połamał, ale na szczęście jest cały, trochę go tam boli. Um, I tak, lecę po Natalkę do szkoły, słuchajcie, i nagram Wam szybko, jak wyglądają postępy w, z remontem. Słuchajcie, stała się rzecz niebywała. Mm, jesteśmy w trzy czwarte drogi, słuchajcie, naszego remontu. Dzisiaj jest sobota, mamy taki trochę dzień bardziej organizacyjny niż dzień remontowy, dlatego że Natalka, zaraz jedziemy na, do okulisty z nią, słuchajcie. Ryan pojechał kupić, dokupić kilka rzeczy i zamówiliśmy, na eBayu kupiliśmy mm, taką maszynę do filtrowania powietrza. E, odkupiliśmy po prostu od kogoś, bo nowa kosztuje prawie osiemset funtów, więc postanowiliśmy, że kupimy e, z drugiej ręki, słuchajcie, taką e, i zobaczymy, co to w ogóle, czy to, czy to się do czegokolwiek nada. E, I tak, e, słuchajcie, ściany wyglądają, powiem Wam szczerze, trochę niebiesko, bardziej niebiesko niż szaro. E, może to też z punktu takiego widzenia, że W zależności jak światło, słuchajcie, pada, to też dużo zmienia. Te ściany tutaj za mną i wszystkie drzwi również będziemy malować i to jeszcze w dniu dzisiejszym rozpoczniemy. Słuchajcie, podłoga tutaj też będzie wymieniana, schody będą, słuchajcie, wymieniane. Także mm, jesteśmy w połowie drogi, ale już widać małe efekty. Także myślę, że jest coraz lepiej. Muszę się Wam jeszcze do czegoś przyznać. Ehm, nie, to znaczy wiedzieliśmy, że zajmie nam to dużo czasu i że będzie to pracochłonne, e, ale ja nie planowałam jeszcze powrotu do pracy aż do października. E, ale tak się złożyło, że moja szefowa potrzebowała, żebym już wróciła na początku września. E, więc właściwie kiedy rozpoczynał się nasz remont, mm, ona zadzwoniła, czy na drugi dzień mogę przyjść do pracy. No i jakby nie mogłam jej odmówić, bo ona zawsze jest bardzo w porządku wobec mnie, słuchajcie, e, więc ja jestem zawsze w porządku wobec niej. E, no i w ten tydzień, w który wróciłam, to była środa, czwartek, piątek, ja zrobiłam bardzo dużo godzin, żeby jej pomóc, bo było bardzo dużo osób jest na zwolnieniu, bardzo dużo osób jest, słuchajcie, na wakacjach, no bo teraz musimy na koniec roku wykorzystać cały urlop, który nam został em, do wykorzystania. No i tak naprawdę, słuchajcie, no i tak naprawdę, słuchajcie, nie bardzo byliśmy na to przygotowani, że ja wrócę do pracy. E, Powiem Wam, że jestem wykończona fizycznie, naprawdę. Ja poza tym, że chodzę do pracy od ósmej do czternastej codziennie, to jeszcze, słuchajcie, są obowiązki inne, nie tylko malowanie ścian i, i, i te, cała ta, wiecie, robota przy, przy tym remoncie. No i y, są, jest jeszcze Natalki szkoła, są zajęcia pozalekcyjne, które też się już zaczęły. Em, są zakupy, jest cała organizacja, u mnie w domu wszyscy pracują e, po dużo godzin dziennie, więc tak naprawdę ja jestem jedyną osobą, która może te zakupy zrobić. Więc e, tu był kolejny problem. Mm, to znaczy, to nie jest problem, tylko to jest bardzo, słuchajcie, pracochłonne i bardzo zajad mi się zrobił, au. E, bardzo czasochłonne i bardzo, e, no, po dużo energii mojej spożytkuje na dodatkowe jeszcze inne zajęcia. E, także mój Ryan wziął tydzień wolnego, żeby tutaj w ogóle e, zadziałać, żeby w ogóle zacząć ten remont, bo Bez czasu wolnego, wiadomo, takie małe rzeczy, które tam pomalowanie skirtingów, czy tam pomalowanie, wiecie, tych drewnianych części, które mamy do pomalowania, to tak naprawdę można to robić po pracy, tak? Skończysz tą pracę o godzinie siedemnastej czy tam osiemnastej i możesz sobie przebrać się w dresy i pójść i, i jeszcze dorobić to wszystko, co tutaj trzeba będzie dorobić, bo on od poniedziałku już wraca do pracy. No ale dzięki temu, że pracuję z domu, jakby w każdej chwili może po zakończonej pracy po prostu przebrać się i, i skończyć i, i robić kolejne wykończeniowe e, sprawy, które jeszcze, jeszcze przed nami, słuchajcie. Zastanawialiśmy się przez długi czas, co zrobić ze schodami, dlatego że my tu mamy taką starą wykładzinę, którą kiedy ja się wprowadzałam do tego mieszkania, moja mama sama przykleiła, słuchajcie. To jest złota kobieta. I ona tutaj tak jest od tylu lat. No te schody wyglądają dramatycznie, słuchajcie, to już jest po prostu, one, to miało być tylko na chwilę, a jak wiecie, minęło osiem lat, więc ta chwila się trochę przedłużyła. Połamałam, słuchajcie, wszystkie paznokcie przy tym remoncie, no ale już pomijając to, zastanawialiśmy się, co zrobić ze schodami. No i mamy problem, bo, e, to znaczy problem, no po prostu koszty remontu były bardzo wysokie, dlatego że musieliśmy sami szlifować e, ściany, musieliśmy zakupić e, dodatkową, bardzo, bardzo wysoką e, ladder, e, bardzo wysoką, bardzo wysoką drabinę musieliśmy wyku-, wy-, zakupić, słuchajcie, dodatkowo, dlatego że jedna ściana tutaj w przedpokoju ma sześć metrów, e, więc żadna z tych, które mamy, e, drabin by tam nie sięgnęła. E, z kolei znajomi, którzy mają takie drabiny, mieszkają dosyć daleko od nas, więc nie mieliśmy jakby nawet tego przewieźć, że, e, żeby przewieźć na przykład z Londynu do, do mnie tutaj, em, więc postanowiliśmy, wszyscy mamy tylko auta osobowe, więc to by było w ogóle niewykonalne. Em, więc postanowiliśmy, że zakupimy taką drabinę. To było koszt, kolejny koszt dwustu funtów. I tak, em, kiedy się to wszystko, wiecie, dodaje, no to, e, koszty bardzo wzrosły. No, mm, kolejnym naszym kosztem będą właśnie schody. E, dlatego nie kupuję jeszcze na razie żadnych dodatków, ani, em, nic, co, mm, chciałabym bardzo już mieć, a nie mogę, bo po prostu no, muszę zrobić te największe, najważniejsze rzeczy, a później przyjdą przyjemności, em, dla mnie.
Także, także myślę, że schody y, będę musiała po prostu zawołać jakąś firmę, która zajmuje się takimi rzeczami. Tutaj w Anglii jest bardzo modny um, taki dywan na schodach. E, I to będzie chyba najlepsze rozwiązanie, dlatego że e, wiecie co, takie drewniane schody, które mi się marzą, to, e, no, po prostu, no, to jest wysoki koszt. E, I nie wiem, jak długo będziemy jeszcze mieszkać w tym mieszkaniu, a takich schodów nie zdejmę. Wiecie, drabinę za dwieście funtów spakuję w auto i wywiozę, tak? A schody tu zostaną, więc no nie będę jakby inwestować. Nawet jeżeli miałabym zainwestować na kolejne dziesięć lat, to nie będę inwestować takiej kwoty e, tylko w schody. Tylko po to, żeby ktoś mógł tu sobie później przyjść i mieszkać i z tych schodów korzystać. E, dlatego postanowiliśmy, że zrobimy to po prostu jak najniższym kosztem, a żeby i tak fajnie to wyglądało. E, no, są one do, do zmiany, nie oszukujmy się. Też tutaj w tym pokoju mam taki stary dywan, który tu był, kiedy się wprowadziłam. Ryan położył podłogę w dużym pokoju dwa lata temu, kiedy robiliśmy remonty w pokojach. E, słuchajcie, i on mi położy tutaj e, tą samą podłogę, bo mamy jeszcze, zostały nam panele. Położy mi tą samą podłogę, którą mam w, w salonie, położy w przedpokoju. E, no i ja będę malowała tutaj te ściany. Podejrzewam, że przy-, myślę, że jutro z dniem jutrzejszym to będzie już em, sprawa zakończona. Kolejnym miejscem będzie łazienka, która też wymaga już, e, słuchajcie, malowania. E, chcę pościągać e, wszystkie półki, szafki, lustra, wszystko co jest e, w łazience. Chcę to wszystko pościągać i zakupić nowe meble i e, nowe, e, nowe lustra i, i troszeczkę e, to odświeżyć. E, myślę, że, że tak, że to no, jest to kolejny koszt, <laughs> nie oszukujmy się, więc będę musiała e, jeszcze chwilę odczekać, żeby, mm, no, żeby też nie, wiecie, nie spłukać się całkiem z całej kasy, e, poczekać na kolejne wypłaty i, i z kolejnymi tygodniami po prostu pomału sobie to um, uzupełniać. Um, dlatego ten remont to, e, wiecie co, chciałam Wam nagrać taki filmik przed i po, ale ten filmik po prostu będę musiała zakończyć e, już teraz, a pokazywać Wam kolejne efekty i co tam udało nam się e, zrobić po prostu we vlogach, dlatego że No nie będzie to trwało tak tyle czasu, ile myślałam, że to będzie trwało. To znaczy wiadomo, ja bym to chciała zrobić wszystko naraz i mieć to z głowy, tak, w przeciągu czterech tygodni, pach, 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 zrobione. No ale nie oszukujmy się, po pierwsze koszty, po drugie e, też e, mamy inne obowiązki. E, wszyscy musimy pracować, wszyscy musimy e, zajmować się domem, e, także będzie to trwało troszeczkę dłużej, ale myślę, że i tak fajnie będzie wrócić do tego filmiku, słuchajcie, i po prostu powspominać, jak to, jak to było. Mam nadzieję, że już następne filmiki będę nagrywać na nowym telefonie. I tak, yy, mam nadzieję, że podobał Wam się film. Yy, nie wiem, czy dużo mam materiału, czy nie. Być może, że troszkę się tam yy, nagrało yy, kilka rzeczy. Pokażę Wam teraz jeszcze na sam koniec, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i każde małe efekty będę pokazywała Wam w kolejnych vlogach. A teraz całuję Was mocno i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Buziaki. Pa!